Już od pewnie kilku niedziel, trzech bądź czterech, jak refren powtarza się takie sformułowanie, że ciało Chrystusa to chleb, jego krew to wino. Dużo było o przeistoczeniu, o tym, że należy przyjmować ciało Pańskie. Jest to na pewno przynaglenie do tego, żeby mówić o Eucharystii. My dzisiaj po mszy świętej niejako przedłużamy moment Eucharystii adoracją Najświętszego Sakramentu. To, że ta adoracja ma taką formę, a nie inną, jest to jakby znak czasu, że człowiek współczesny bardzo pragnie spotkania z Bogiem żywym, z Bogiem, którego rozumie, przez może doświadczenie świata, przez ogromną ilość bodźców, warto też bodźcować, czy wiedzieć, że Pan Bóg też chce docierać do naszych serc bardzo, bardzo blisko, że chce być przy nas, że pragnie naszego dobra i szczęścia. I Eucharystia jest tym źródłem. I pewnie często zastanawiamy się, jak w ogóle na niej przebywać. Wiele osób ma takie wyrzuty sumienia, że rozproszy się, pewnie już od początku tej mszy świętej była część osób, która może nie pamięta czytania jednego, drugiego, nie pamięta modlitwy, że była na początku, myśli gdzieś pobiegły, może udało się wrócić, potem znowu, może podczas tego, kiedy ja coś mówię, myśli znowu gdzieś odbiegają, wracają i ktoś ma wyrzuty sumienia z tego powodu. Zapraszam dzisiaj też do takiej walki, do tego, że będąc na mszy świętej, Pan Bóg nie ocenia nas pod kątem tych biegających myśli, że to by było jakieś chore wręcz, że Pan Bóg by tylko liczył na to, że przez godzinę mamy być maksymalnie skoncentrowani, że jesteśmy obecni na tej mszy świętej tak w pełni. Pewnie by to był ideał. I warto mieć ideały, ale w ideale też chodzi o to, że my do niego dążymy, że jest to pewien wyznacznik drogi.
Że też byłoby takim bardzo złym, wręcz nierozsądnym, żeby iść taką drogą, że teraz dla mnie Eucharystia to jest moment takiego udowadniania, że ja chcę być najlepszy. Że po prostu będę się tak spinał, że uda mi się ją przeżyć dobrze. Jeżeli z Eucharystii wyjdziesz niespełniony, nienasycony, też może rozgoryczony ze swoją postawą, to dobrze. To znaczy, że sumienie pracuje, to znaczy, że jest o co walczyć. Gorzej, jeżeli wychodzisz z postawą, że super, święćcie mnie, już chcę do nieba. To by był brak takiej prawdy o sobie samym. Bo Pan Bóg nie chce żadnych tutaj cyborgów, żadnych robotów. Chce po prostu żywego człowieka. Tak jak wczoraj było czytanie z księgi proroka Ezechiela o Dolinie Wysuszonych Kości, to ostatecznie na tym polegało życie wiary, że tam czy bardziej bądź mniej gdzieś tam stajemy się takimi wewnętrznymi trupami. Coś w nas umiera, coś w nas sprawia, że jesteśmy jacyś niechciani, nielubiani. Mamy jakieś takie poczucie odrzucenia, niesamowitej samotności, która ostatecznie nas prowadzi do takiego wewnętrznego umierania, bo skoro jestem samotny, to po co tu żyć? Jak tu nikogo nie mam, dla kogo ja mam żyć? Może się tak zdarzyć. Jak w tym czytaniu z Ezechiela Pan Bóg daje życie, nawet już nie z trupa, bo trup ma jeszcze ciało, tylko z wysuszonych kości. Buduje normalnie ścięgna, nakłada skórę, daje tchnienie, że z suchych kości jest życie. Tym by była dzisiejsza Eucharystia i tym by było spotkanie z Nim. Spotkanie z Bogiem żywym, który Cię ożywia. I paradoksalnie nie trzeba do tego wiele wysiłku. Nieraz właśnie można się z Panem Bogiem minąć, że jestem maksymalnie skupiony, skoncentrowany na tym, żeby wykonać jak najlepiej zadanie. A Pan Bóg chce spytać, to co u Ciebie?
Co teraz przeżywasz? Pozwól sobie na rozproszenie, na bycie takim, jakim jesteś na przykład w domu. My często powtarzamy z ambony, że Kościół to dom, ale pewnie ciężko nam to zrozumieć z racji na to, że może właśnie nieraz w domu nie czujemy się komfortowo. To jak mamy się czuć w Kościele? Że dom może się kojarzyć z niebezpieczeństwem. Tak niestety też może być. Dzisiaj też jakoś bardzo silnie przychodzi do mnie ta myśl, że Pan Bóg zaprasza na niedzielną mszę świętą. My w sposób liturgiczny jesteśmy już w niedzieli, mamy czytania z niedzieli i tak dalej, ale warto każdą niedzielę spędzić z Panem Bogiem. Wakacje to też weryfikator. Ja już też miałem dużo rozmów o tym, co robić przy księdza w wakacje. Jest wyjazd, jestem za granicą, tutaj nie było czasu, praca, tu dzieci i tak dalej. Czy do niedzielnych Eucharystii, czy w ogóle do takiego życia modlitwą wprowadzę taką definicję tak zwanej inteligencji wiary. Zobaczcie, mamy inteligencję emocjonalną, intelektualną, jeszcze pewnie kilka byśmy znaleźli, gdzie po prostu nasz rozum, nasza wola, nasze emocje potrafią współgrać i są wysoko rozwinięte. Więc jak chcemy wysoko rozwinięte życie wiary, to warto mieć taką inteligencję wiary. Co to znaczy? Na prostych przykładach. Jeżeli przychodzi sobota wieczór, to wiemy, że pewnie może jest jakieś spotkanie towarzyskie, albo i nie. Może potrzebuję odpocząć przy telewizji, przy serialu, przy książce. Potrzebuję, mam taką potrzebę, żeby spędzić ten czas w ten sposób. Ale też wiem, że wieczorem należałoby się pomodlić, no i przede wszystkim, że jutro jest niedziela. Już wtedy można sobie zadawać pytanie w sobotę. Czy rzeczywiście już zadbałem o mszę świętą? Czy wiem, na którą godzinę pójdę? Czy na pewno ta msza się odbędzie? I tak dalej, i tak dalej. No i analogicznie na wakacjach, że Zobaczcie, pakujemy paszport, wszystkie dokumenty, ubrania, przygotowujemy się. A czy zabezpieczyliśmy się duchowo? Jak ja w ogóle będę na wakacjach się modlił? A może w ogóle nie będę, bo jadę odpocząć. Błąd pewnie pewien. Bo wtedy relacja z Panem Bogiem jest trochę tak jak relacja w pracy albo w szkole, że kiedy są zajęcia, no to witam Cię, Panie Boże, cześć. No, fajnie, że jesteś. A na wakacje, do zobaczenia, odpoczywam. A w Bożej Obecności dzisiaj było spotkanie z zespołem. Chwilę się pomodliliśmy przed próbą. To bardzo, bardzo jakoś tak wyraźnie też przyszło mi, żeby mówić o Bożej obecności. Że czy na próbie, czy podczas już śpiewania jesteśmy w Bożej obecności. Tutaj jesteśmy dla Niego, modlimy się i to jest super. To jest ogromny plus. My, będąc na Eucharystii, też jesteśmy w Bożej obecności. Może ktoś znowu podczas tego mojego gadania się wyłączył, to nic. Się nic nie dzieje. Pan Bóg nie opuszcza nas w chwili, kiedy się wyłączymy. A może to jest właśnie pewien problem. I może na tym się łapiemy. Że jak ja się wyłączę z takiego aktywnego bycia tu i teraz, wyłączę się z uwagi, no to pewnie Pan Bóg analogicznie też. No nie. I co jest piękne, że pewnie w 98% my sobie nawet nie uświadamiamy Bożej obecności. Że jesteśmy gdzieś po prostu daleko myślami, a On jest. Cały czas przy nas. Miejmy nadzieję, że podczas tego kazania na moich ustach, że mnie prowadzi lepiej bądź gorzej, się otwieram, ale to nie ma znaczenia. Jest. To nawet jak najgorsze kazanie, to też Pan Bóg w nim był. Nie obraża się na księdza, że nie słuchasz mnie, tylko wręcz przeciwnie, naprowadza. Cały czas. Eucharystia będzie dalej trwała. Stawajmy z tą świadomością w Bożej obecności. Już teraz zapraszam na uwielbienie po mszy świętej, które jest przedłużeniem tego, co będzie na Komunii Świętej.
Komunia Święta jest szczytem, pełnią spotkania z Panem Bogiem. Wyłączyć ten element to jakby nawet moment uwielbienia nie jest tak ważny. On będzie po prostu przedłużeniem przyjęcia Komunii Świętej. I właśnie też to już mi się przypomniało, że zobaczcie, może też nieraz jest taka pokusa nieraz, nie chodzenia do kościoła, może niekoniecznie to są osoby, które tak mają, ale może znają jakieś inne osoby, które tak argumentują. Można też to sobie uświadamiać jeszcze bardziej, że jest taka pokusa, że no już dawno nie byłem u spowiedzi, trudno się zebrać. W pełni też normalne, że może być taki czas. To nie jest nic takiego też gorszącego Pana Boga i denerwującego Go, że gdzieś tam może stanie się taki czas odpływania, albo że zbieram się do tej spowiedzi raz na 4 miesiące, 3. No i wtedy ta niedzielna Eucharystia jest co miesiąc, co dwa. Takie pływanie, takie omijanie. Tu się coś udało, tu znowu mi się nie udało. To Pan Bóg zachęca bardzo do wracania do Niego. Właśnie w sposób może najpierw sakramentalny, że ten lęk przed tym, żeby powiedzieć ostatni raz w spowiedzi świętej byłem 3 lata temu, jest niczym w porównaniu potem z doświadczeniem radości spotkania Boga. My księża nie oceniamy, sami się spowiadamy, sami mamy też trudność pewnie z opowiadaniem tych rzeczy. To nie jest nic dziwnego. Więc jedziemy tak naprawdę na tym samym wózku wszyscy. My wyznaczeni do posługi tak naprawdę tylko, żeby służyć. Ale to nic nie zmienia w doświadczeniu obecności Pana Boga i naszego człowieczeństwa. To jest jakby to samo przeżywanie. Może troszkę jest łatwiej po formacji seminaryjnej, bo przez 6 lat jakoś tam te serce się układa i człowiek jest po prostu wrażliwy na niektóre rzeczy. Ale to tylko tyle. Poza tym walka jest taka sama. I takie bycie przy Panu Bogu, walka o bycie przy Panu Bogu jest taka sama. Duch daje życie. Możemy dzisiaj wzywać Ducha Świętego, żeby nas ożywiał, umacniał, żeby nas prowadził, żeby był cały czas w naszym sercu. Amen.